Cześć wszystkim, to ja Madzia i jest ze mną mój tato dzingis.
Yo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ale pewnie jej nie było słychać. Chodź, powiedz teraz, tu bliżej do mikrofonu.
Cześć wszystkim, to ja Madzia i jest ze mną mój tato dzingis i Husiek.
Yo, dzień dobry.
No, dzień dobry, mamy reżyserkę tutaj.
<laughs>
Oła, widzisz, po, popsuło się nam.
Tak, reżyser odcinka, słuchajcie.
Ja się muszę nawet słuchawkami z nią dzielić, no. Ale to nic, chodź tu bliżej do mnie. Chodź bliżej, o tak o, bliziutko.
Jestem bliżej jak mogę.
A właśnie,
To mówisz, że z Magdą się musi dzielić słuchawkami, to ze mną się możesz podzielić na przykład pizzą.
no jak przyjedziesz, to ci kupię, nie przejmuj się.
<laughs>
No, a jest, a właśnie, miałem się zapytać o ten plan, ale to się zapytam poza odcinkiem, bo to wszystko jest ściśle tajne przez poufne, nie? Yy, I słuchaj, ja tu wyjaśnię jedną rzecz na samym początku, bo już po raz kolejny pod, pod odcinkiem mam pytanie, jak to jest, że u ciebie jest sto któryś odcinek, a u mnie tam osiemdziesiąty któryś będzie, nie?
Okej, okej, okej. No, no.
A to jest ta prosta przyczyna, bo przecież pamiętasz, jak żeśmy nagrywali, zaczęliśmy nagrywać dwóch grubasów, to graliśmy na zupełnie innej paczce.
No. No. Tak, tak, tak.
Co nam wtedy wywaliło, po prostu się zrobiło badziestwo z naszym ekwipunkiem i całością, nie?
Tak, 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 tak.
Przeszliśmy na drugą paczkę dopiero i ty kontynuowałeś to numerowanie tych odcinków. A ja za tobie zacząłem od zera i dlatego jest różnica dwudziestu paru odcinków.
Tak, dokładnie.
Mam nadzieję, że już to wyjaśnię, bo już pisałem to raz, ale dalej są pytania, więc postanowiłem, że powiem, dlaczego jest różnica dwudziestu paru odcinków. Dlatego, że ja zacząłem od nowa wtedy numerację.
Ale to, że... Dokładnie, ale to, że jest różnica, to wy dokładnie oglądacie to samo na bieżąco, także no.
Dokładnie, to, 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 to nie ma, to, to jest tylko różnica w numeracji, w numeracji, nie?
Nic nie tracicie, to tylko numerek.
A nic więcej.
Dokładnie, dokładnie.
Słuchajcie, uzupełniliśmy te nasze patyki.
Różdżki.
Husiek, chodź ci tego patyka włożę.
Patyki. Nasze kije. Nasze magiczne kije.
<laughs> Chodźcie włożę patyka. Chcesz patyka?
Ale nie dziękuję.
No weź, no masz.
Aha, bo czekaj, bo tutaj mamy...
Ale zobacz, on jest taki mój, jest na końcu taki, to jest lód u mnie. Ja mam loda, nie? Madzia, to wygląda jak lód? Taki zjedzony, nie?
Co? Co? Gdzie?
Ten patyk.
Gdzie?
No prawie jak lód.
Co ty znowu?
Co ty tam już znowu żeś zobaczył?
Jaki znowu?
Tato, mogę coś powiedzieć?
cztery T będę potrzebować.
Czekaj chwilę. No mów, ale chodź tu bliżej, żeby cię słyszeli.
Dobra, już mi słyszał?
Tak.
Okej. Ja sobie zrobiłam dzisiaj, bo tato mi kupił taki, e, co?
Ech. Nie, no nic, Madzia się po prostu zaczyna chwalić przez chwilę, co jej kupiłem. No dobra, mów, co sobie zrobiłaś.
Nie chwalę.
No ale zaraz pokażesz, tak?
Tak.
No okej.
Tato mi kupił takie bransoletki w Chińczyku, a ja je sobie zrobiłam.
No tutaj musisz bardziej
Widzicie?
O.
pokazać. W Chińczyku takie maszynkę do robienia bransoletek z gumek.
Widzicie? Widzicie?
Nie wiem, czy ty nie masz dzieci, to jeszcze nie wiesz. Będziesz miał, to będziesz się martwił. Co ty, po, po co też ten, ten, ten kij tam położyłeś?
Ja nie wiem. Bransoletki z gumek? Ale te takie, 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 te z wężyków, takie co się ten zawija?
Takie, takie, no, takie, no takie wiesz, no gumeczki są malutkie i się ple, plecie z tego bransoletki na rękę. Dziewczynki sobie ple.
A, to wiem, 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 wiem.
Też to robisz?
Tak, dzingis, codziennie wieczorem.
<laughs> Wieczorem. A, no tak, ja zapomniałem wam powiedzieć, my sobie codziennie wieczorem po prostu na Skype'ie pokazujemy.
<laughs> Pleciemy.
<laughs> Ale nie powiemy wam, co sobie pokazujemy. Madzia, Madzia dziwnie na mnie patrzy.
Co sobie pleciemy? <clears throat> Dobra.
A ja mam, a ja myślę, wiesz co ja
Dobra, co, co tam później?
Chodź.
myślę o tej, o takiej, tej pałce?
No.
Jakby różdżka z Harry'ego Pottera.
Chodź ze swoim kijkiem.
Mam. A, no tak, to może to tak wygląda. Gdzie ty, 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 a, a tam idziemy, aha. A wiesz, że tam mieliśmy kolegę, on tam sobie mieszkał u nas. Tu jest w ogóle ciemno.
No wiem właśnie, zaraz zobacz.
Ciemno jest. Ciemno.
O, tu go nie ma.
Dzień dobry. Madzia, ładnie wybudowaliśmy.
Dobry.
Ładnie. A co to?
No.
Ty, a czekaj, gdzie jest środek?
A tu Husiek coś tu będzie marudził tu zaraz.
Gdzie jest środek?
Marudził, że coś trzeba budować.
To będzie środek?
Środek, pokaż się. Pa, para, pa, para, pa, para.
Mm.
Fajna muzyka?
Czekaj, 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 bo ja tutaj się teraz pogubiłem.
No. Ja cię odnajdę. Co ci trzeba znaleźć?
Arcane Stone, Arcane Stone Block, Arcane Stone Brick. Tak? Nie, tak? Czekaj. O, to, to musi być dobrze.
Co? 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 Tak, co? Tak, nie. Nie tak, tak, nie, tak, nie, nie tak.
Na dół idzie brick, block, brick, block.
Kamień węgielny. Jak to tak można powiedzieć? Co ty żeś tutaj, co ty już, co to, co to jest?
Stare.
A to to, co robiłeś w tym, w tym, w tym, w tym stole alchemicznym, tak?
Eee,
Tam.
blok, tak, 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 tak. Dobra, tu idzie to. Masz może dirta?
No wiesz co? Wszystko oddałem.
Zero.
A co mam przynieść?
A nie, to nie trzeba, to będzie to, to, to drewnem.
Znowu zaczyna, zaczyna się, już myślę. Ale to na pewno jest środek, bo, bo ta, o to,
Jakbym ja grała, to bym miała.
Wiesz co, chyba środka nie ma tutaj
to...
Okej, masz.
w tej piramidzie akurat.
Tu chyba mi się wydaje, że tu takiej, takiej środkowej to nie ma.
Ja idę.
Czekaj, to policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, cztery, czternaście.
No nie, nie ma środka właśnie, takiego... No bo popatrz na ten, na, na...
Czyli po siedem.
Żeby był środek, to byśmy, słuchaj, żeby był środek, to musieli,
Daddy.
Słucham.
musielibyśmy mieć tutaj w środku jedną kostkę
Masz, ja idę sobie.
Aha, idziesz, to pożegnaj się, powiedz papa.
jeszcze.
Pa, pa, kochani.
No, Madzia sobie idzie do swoich zajęć.
Ale to nie jest, słuchaj, to, to nie jest akurat nieważne teraz.
No.
Weź swoją...
Nie jest to ważne.
Eee, weź swoją różdżkę
No mam ją w łapie, cały czas chodzę za tobą z tym kijem, no.
i pacnij prawym przyciskiem tak w środek.
W ten środek? W te runi- runiczne kamienie?
Tak.
A srój w ryj. <gasps>
<laughs>
Ale fajne.
I tutaj, czekaj, będzie na dwa.
Ja, ja, to, ja to dopiero pierwszy raz w ogóle coś takiego normalnie widzę.
Tak. To czy będzie więcej takich? Kurde, wiesz co, bałem się,
Co?
bałem się, że tutaj się nie zmieścimy tak jak chciałem.
No to rozbudujemy to sobie.
<laughs> Znaczy, no.
To sobie gdzieś tam, o, na live'ie, który... <laughs> No, na tym live'ie, co go zawsze nie ma, roz, rozbudujemy.
Mm. W czwartek.
O, <laughs> właśnie w czwartek.
W czwartek.
W czwartek. Nie wiem, co ja w czwartek będę robił.
Jak to co? Live'owo ze mną. <laughs>
Wiecie, szkoła się kończy, u mnie to jest taki fajny okres teraz. Szkoła się kończy, przedszkole się kończy, kończy się, skończyło się już w sumie. No, mam dzieciaki w domu i mogę sobie teraz y, trochę dłużej pospać i, i w ogóle. Co ty to...
Ty, bo my, my potrzebujemy destylarnię, panie Dzingis.
To... <laughs> Impreza się szykuje?
Owszem. I to jeszcze jaka.
Mm-hmm.
<laughs>
Dobra, jak to zrobić? Gdybyś mi powiedział coś, coś jak, jak coś robisz, ja też bym coś porobił, no.
No to tak, musisz zrobić ten Essentia Distillation.
Gdzie to jest? Gdzie go mam znaleźć?
Otwórz tę książkę.
Jaką... Ja nie mam książki żadnej.
No ten Taumimikon.
No nie mam go. Przecież ja go gdzieś zgubiłem wtedy.
Jak nie?
Jak mnie, po... jak mnie pierdzielnęło, co mnie itemy zabrało.
Nie masz Taumimikona?
No nie mam.
Trzeba ci dać jakiś, nie wiem czy jeszcze jest jakiś.
No, za, zapo...
Ale to w ogóle ma M C?
zapomniałeś.
Nie ma, Taumimikon nie ma M C, bo tu mam tą knowledge.
To mnie...
O kurde.
No jak... Jak nie ma E M C? Miał E M C.
No nie ma. Nie ma. Ale czekaj niżej.
Przecież mnie wtedy jak mnie pierdzielnęło, to mnie zabrało wszystko.
No ja wiem właśnie, to jest złe. Ale są Taumimikony, tak?
To, to daj jeden.
Taumimikony jeszcze dwa. Masz.
No to teraz o. No wziąłem, a teraz sobie mogę dopiero otworzyć.
To tak, to możemy już zabrać.
Otworzyłem sobie, no i co?
Dobrze. Weź sobie, otwórz Taumimikon.
No.
Trzecia zakładka, alchemia.
Mam alchemię, mam, no.
I jak masz nitor, widzisz nitor?
Mm, czekaj, tu się zacznie problem już. Yy, nitor.
E, taki, taki, taki pomarańczowy, taka łezka jakby.
Jak to cofnąć, bo takie duże mam. Nie da się?
Co duże.
No takie ikony duże, nie wiem. O, czekaj, to mam nitor, mam nitor, no.
I obok tego na
I Essentia Distillation.
Distillation. Dokładnie.
No i widzę. I trzeba Arcane Stony.
Klik. Tak.
W środku, w, w środku normalny piecyk.
Crucible. Znaczy, sorry, sorry, to jest, to jest ten Alchemical Furnace, to mamy. Przerzuć sobie kartkę na drugą stronę.
Na drugą. No mam. Arcane...
Tam masz Vis Filter, to będziemy potrzebować,
Powróciłam.
No ha, Wisfilter.
ale przerzuć sobie kartkę dalej.
Powróciłam.
Mhm.
I mamy coś takiego Arcane Workbench i masz Arcane Alembic.
Mam.
Masz?
Mam Arcane Alembic. No jak na jeden, no to to ci się wyświetla, co to jest. No.
No dokładnie. I tam potrzebujesz Vis Filter jedną sztukę, Iron, Gold, wiadro.
No wiadro i, i golda. Dobra, czyli mam tego Wisfiltera robić, tak?
No. Yy, tak, dwie sztuki zrób.
Czyli potrzebuję, w takim wypadku potrzebuję Silverwood Planks, T, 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 T.
Mhm.
T, T. One miały E M C w ogóle, dobra. Dobra, to już wiem.
Już ci dam Silverwood Planksy.
Daj, ja się nauczę tego i przy okazji sobie wezmę.
Widzisz, będziemy coś robić, Madzia. O, Madzia przyszła, bo już jej się chyba znudziło, nic tam ciekawego nie było.
Tato.
Ja idę się już tego nauczę.
Też się tego nauczę.
Tato. A nie zapomniałeś o czymś?
O, i sobie wpiszmy teraz. Nie słyszycie? Słucham?
Zapomniałeś o czymś?
O czym?
O słuchawce.
A, no, no to Madzia, no jak tak będziesz wychodzić i wracać, no to tak to nie będzie, no, słuchaj. Dobra, y, tam były... Mam dwie sztuki tego zrobić, tak?
Tak, dokładnie.
To potrzebuję tam dwie deski, bo tam była jedna deska i, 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 i goldy były.
Jaka deska?
No, te Silverwood goldy i tam były i po jednym goldzie, czyli cztery goldy.
Znaczy tak, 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 tak. Essential Tube.
Dobra. I idę do tego wariata, tak?
Okej. Okay. A mamy Quicksilver?
A, ty coś tu robiłeś.
O kurka.
Żywego srebra chyba nie mamy. Nie wiem. Dobra, to jest to. To było tak pokazane i tak pokazane. No i jak?
O, jasna pała.
I co? Ale ty, mi czegoś chyba brakuje, bo nie wiem, jak to dalej, bo... A, jeszcze różdżkę muszę tam włożyć do dziury chyba, tak?
Tak, tak, tak.
O, jest, wyszło. Raz.
O, jasna pała.
Tato.
To cztery zrobiłem takie. Co się dzieje?
No, bo to tam się ileś tak stakuje.
Co się dzieje? Što sluciłoś, pan?
Quicksilver potrzebujemy.
A Quicksilver to było gdzieś w kopalni, mi się wydaje.
Tak, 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 tak.
Czekaj, zobaczę, czy ja tego nie mam, bo ja się dużo rzeczy uczyłem. Sil... Silicon. Silver logi. Silver plancy. Silver nuggety mam. Z czego robić ten Quicksilver? Bo ja mam tylko silver nuggety. Nie mam żadnego biegającego, czy tam Q X, G, U, I.
Quicksilver. Nie, Quicksilver się wykopuje z tego, z tego co pamiętam.
No wykopuje się to srebro, ja pamiętam. No i co, i znowu trzeba iść, tak?
No.
Masz, Husiek, dam ci dwa. Chcesz?
Quicksilver.
Łapaj, obróć się.
No.
Raz, dwa.
A to tego nie potrzebuję. To ty będziesz robił.
Nie? A, to ja będę robił. No dobra, no to, no to oddaj.
E, tato.
Słucham, Madzia.
Ty się mylisz w liczbach, bo nie mówi się raz, tylko jeden.
O.
Ty, to chodźmy do jakiej kopalni szybko nakopać tego Quicksilvera.
No dobra, a gdzie mam jakąś kopalnię w ogóle?
Może gdzieś szybko będzie, no kurde. Czekaj, ja tylko zobaczę na stronce. Tych Aumcraft Quicksilver Drop.
No, gdzie to robi?
Yeah, Quicksilver, aha.
Madzia, mogę ci się w tym czasie pochwalić, że my jesteśmy bogaci, zobacz.
Aha, to tak wyglądało.
O, ja bym wolała diament.
Cinnabar, natywne Cinnabar.
To jest droższe niż diamenty. Husiek, widziałeś, co się w tych skrzynkach dzieje tutaj? Już ci tyle razy mówiłem, żebyś zerknął.
Tato, to...
Dobra, uwaga, bo on przeżywa.
Słuchaj.
Co?
Aha, Schimel, Schrimelaft. <laughs> Kwiatek.
Co?
Himmellaft.
To kwiat jakiś?
<laughs> Daję też nam Quicksilver jedną perłę. Lego przepalimy.
A jak cię... To co, na kwiaty idziemy? Czy do kopalni?
Nie, idziemy nakopać, bo nakopiemy szybciej.
A gdzie jesteś? A tu.
Wyszedłem z domku, a ty?
No ja za tobą.
To tu teraz cicho. Cicho.
Gdzie ja tam? Nie widzę. O cię.
No,
Husiek.
A tu.
no jak mnie nie widzisz?
No chodź. Tak, co tam?
Husiek, mam dla ciebie zagadkę.
Halo. Aha.
Uwaga.
Powiedz, y, jakie masz swój y, kolor bluzki.
No to jaka to, jaka to zagadka?
Niebieski.
To on wie, w coś się ubrał.
Ale jaki?
Niebieski.
Niebieski.
Ale, ale, ale chodziło mi o dwa.
Nie niemiecki, tylko niebieski. Jak dwa?
No, można mieć dwa kolory na bluzce.
No a można mieć i jeden kolor.
Ale ty, ile ty masz kolorów na bluzce, Husiek?
No dwa. No trzy, ja by się uparł.
E, a on powiedział tylko jeden.
Ojej, no dobrze, no i, no i, no.
<laughs> Daltonista.
Taka zagadka?
A, a wiesz co ja powiedziałam na koniec?
Nie.
Że jest daltonistą.
Dobra. <laughs> Ja, ja, ja wam powiem szczerze, że ja się obawiam tego, jak Magda pójdzie do szkoły, a ona już idzie do szkoły od września. Po prostu to jest szok.
Dlaczego?
No bo jak sobie, ja swoje, swoje dzieciństwo sobie przypominam.
Ja pierdyle, Dzingis.
E, tak. Co? Co zrobiłeś?
Lecisz za mną?
No, jestem przecież tu.
Popatrz, co my tu mamy. Myśmy się kurka męczyli tyle, żeby znaleźć Minecraft, ten Thaumcraftowy las.
A to, no ładnie.
<laughs> A my mamy go trzysta metrów od domu.
No świetnie. Coś cię bije.
A, głodnym.
No przecież to jest nienor... To tak zawsze jest.
A myśmy tyle go szukali.
Zdychaj, bydlaku. No.
Dobra, to gdzieś tutaj chyba, że są tutaj te kwiatki jeszcze, ale nie widzę.
W tym kraftowym lesie.
O, o, czekaj, czekaj, mam, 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 mam.
Jak ten kwiat wygląda? Byś mnie zawołał i mi pokazał.
Tak tu, zobacz.
Gdzie? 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 Gdzie?
No to.
Gdzie? Nie widzę cię. Nie widzę cię.
Panie Dzingis, halo.
O tam.
Skacze, skacze.
No jak ty taki jesteś upodobniony do tego? Gdzie? Który to kwiatek?
Te, o, widzisz, takie te.
A, takie.
Do kogo, do kogo jest
Schimmelleaf.
O, wziąłem.
upodobniony? Tato.
Co?
Do kogo jest upodobniony?
Husiek upodobnił się do tego, do otoczenia, jego nie mogłem zauważyć. O, aura.
<laughs>
Jaka aura? Aura, aura. I tak trzeba wszystko uzupełniać, bo się teraz wy wydondoliłem tam przecież.
Dondoliłeś się?
No przecież, bo robiłem to, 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 to się wydondoliłem. No, dobra.
A no, wydondoliłeś się z tej samej aury co ja.
No nie wiem, jakim cudem, nie?
Dobra, są tu jeszcze jakieś kwiatki? Patrz, patrz, patrz!
Co jest? Co to jest? Kto to jest?
Bardzo rzadko spotykany ten. Z nim można, z nim można tradować, czekaj, czekaj.
Co on da? To weź go zamknij w tym! Obudujmy go!
O, o, on został, Allah Akbar!
Pilnuj! Pilnuj go! Bo ja tutaj... Co się stało? Czego on wybuchł?
Bo był ten. O, Manabin.
E, był ten.
Creeper?
Mm, Creeper, no.
Nie mogłeś go zabić?
Hmm? No mogłem, a nie zdążyłem.
O jest. Znowu coś tu lata.
Ale to są bardzo rzadkie, bardzo rzadkie, rzad, bardzo, bardzo rzadcy mieszkańcy tego.
Znowu coś się... No patrz, strzela we mnie, kurde, i się nie pyta, czy wolno. Napierdziela mnie. O, mam te kwiatki.
To.
Dobra, wziąłem. Mam kolejnego. Wziąłem. O. Świnię żeś zabił.
Świnia. No.
Też wziąłeś.
To.
Wziąłem.
<laughs> Normalne. O, Edek na dole jest. Edek z krainy Kredek. Chodź, Edek, pogadamy.
Wziąłem, bo to mięso.
E, uciekł. Nie lubi mnie.
Tatusiu.
Poczekaj, bo on idzie, idzie, idzie się bić.
Tato.
<laughs> Słucham cię.
O kurnia.
E, słuchaj. Prawda, zanim... Cicho, Husie.
No.
Bo ja mówię ci, tatusiu.
<laughs>
Patrz, ile mamy to Ignis.
Co tam jest za chałupa? Ty, zobacz, patrz, patrz jaki patrz.
Właśnie nie wiem gdzie.
Te... Dobra, już, już nie patrz, to, bo to świnia.
Dobra. Słuchaj.
No.
Tatusiu. Za, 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 e,
Słucham, Madziusiu. Za, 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 za.
zamiast e, mieć bałagan i trzymać w tym nadal e, miejscu e, na przykład te gumki do robienia bransoletek,
Dzingis.
To co?
Dobrze, to i...
to, to można schować tak, e, kupi się takie
Popatrz do góry, popatrz do góry.
Widzę.
pudełeczka małe, pamiętasz to e, Kasper kupi te pudełeczka?
No.
To ja tam schowałam te gumki z tymi haczykami, żeby nie było bałaganu.
Ekstra. Patrz, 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 Magda, gdzie my, gdzie my lecimy. <laughs> e, chałupa.
Cioto.
O, patrz.
O, o, jak miło, jak mi miło, jak przyjemnie.
Łopanie.
Zaraz mi gorąco będzie, tylko rozwalę tego. Oto! Oto, Allah Akbaros. Giń!
I believe I could fly.
Czekaj, bo jak rozwaliłem, tam na górze było ich parę. O, strzela coś do mnie jeszcze, nie lubi mnie.
Wbiłem tutaj, do środka.
Widziałem, tylko ja czekaj, bo tu mam jeszcze jednego, który tam brzydal chciał mnie dopaść. Ja tutaj, ja tu rozwaliłem ten, bo tu był ten.
O kurnie, to jest skrzynka jakaś. Na skrzynce są jak książki i buteleczki.
A tu patrzyłeś? Tu też jakiś...
Zobaczę, czy na tej tutaj.
Butelecka, butelecka od Owcantingu. A ten stoi tu i...
Buteleczka.
Ty przeszedłeś przez to, ale żeś nie rozwalił tego spawnera.
A, tutaj no, nie. Buteleczka. Eee, tylko do tego, do potek.
Nie opłacało się iść.
Lipa.
Dobra, spadamy.
A. Eee.
Wow, Geronimo, bum.
I believe... Nie, to było tak I believe I could fly.
<laughs>
I believe I can touch the sky.
Zobacz, jaki silver, jaki duże to silvera, te, te, te drzewa. Myśmy tyle tego szukali.
Ty no, ale...
Ale tu już teraz nie ma. Tu faktycznie nie za wielki był ten, ten.
Kurde. No, ale kurde, naprawdę myśmy tyle się oszukali przez kilka dobrych odcinków, a tu trzysta metrów dalej.
Ten Magical Forest. No ale zobacz.
To się nazywa szczęście.
Gień gnoju. No. Dobra, yy, szukasz jakiejś... Yy, idziemy z tymi kwiatami już?
Dobra, nie, myślę, że spokojnie. Tak, wracam sobie kwiatkami, bo to może one mają...
Ja mam tych kwiatów... Madziu... A, oddajesz, dobra.
Nie mają, ale może te silver ten, silver, silver ten będzie miał.
Dobra, pa pa, ziomeczki.
N C, zobaczymy.
Mm, może się... Może... A, bo same kwiaty nie mają, no ale jakbyśmy to przepalili, to ten...
Trzeba to przepalić, tak, trzeba je przepalić.
Ty już wróciłeś do domu?
No i właśnie wylądowałem.
Dobra, to ja już jestem z tobą. Dobra. To idźmy, to przepalmy. Kurde. Dobra.
Bo potrzebuję to do rurek.
Ja, ja rurek nie będę zakładał, ja nie chodzę w takich spodniach.
Znaczy, nie, nie, o, o, w tym nie przepalimy, w tym nie przepalimy, mamy zwykły piecyk.
Gdzie wrzuciłeś? Do którego pieca? W redstone'owym? A tam chyba był. Tak mi się wydaje, czy nie? Nie.
Nie.
A tutaj żeśmy gdzieś nie dawali zwykłego? Nie, tu też nie ma.
Co za fran!
Ktoś, co żeś zrobił?
A wpadła mi mucha do szklanki.
No weź ją pomieszaj teraz, niech się po...
A nie, nie trzeba przepalać, sorry. Trzeba tylko do tego do craftingu.
<coughs> Gdzie? Do którego craftingu? Tego? Nor- normalnego?
Do swojego nawet. No, otwórz sobie E Q swoje i tam jest crafting ten cztery te kratki.
A, i tutaj... No... No mam pięć pereł. I to też nie ma tego.
No nie ma, nie ma właśnie.
<laughs> No i co zrobimy?
Aha, i dobra. E, Okej, z tego bierzemy. Nie, wystarczy, spokojnie.
Mam ci to oddać, czy co?
Tyle jest mi blues. E, wiesz co? Wrzuć to do magazynu.
Do internetu?
No.
Dobra, wrzuciłem.
Bo ja mam to, co potrzebowałem i teraz tylko muszę zrobić e, te. To rób to, co robiłeś już.
No ja zrobiłem tamto i to mam później zrobić tamte kolejne rzeczy, tak? Yy, dobra, to już wiem.
Czy te destylarki zrobiłeś?
Alchemii, nitro... Nie, no właśnie teraz będę robił, bo poszedłem przecież z tobą, nie?
Aha, no, no.
Na razie zrobiłem ten wis filter. Mam wis filter.
Ja ten Essential Tube zrobię. Gold Nugget, szkło i iron.
A teraz mam zrobić... Mam zrobić ten Al Arcane Alembic, ten cały, tak? Arcane Alembic? Nie.
Ten, ten taki, taki, taki ten, no. Tak, Arcane Alembic.
No to potrzebuję żelaza, wiadra. Jeden tylko, czy ile mam tego zrobić? Czy też dwa?
Dwa, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć żelaza, dwie goldy i dwa wiadra. Dobra, idę. P, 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 p. I na szybko.
Tyle dirtu w całym łóżku, nie widziałeś tego w łóżku, popatrz.
Iron dziesięć.
O, popatrz.
dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra.
Szerokimi uliczkami napierdziela dzingis z amuniaczkami.
Gold. Dwa. Z, z, panie, z panienkami, to lepiej.
Z amoniaczkami.
Bucket. Dwa, dobra, idę już. Mam już to. I co robić teraz, tak? Dwa te mam. No znowu mi zająłeś ten stół.
Pół? Oh my god.
Ty, no oddaj ten stół.
No to wystarczy. Jaki stół?
No a kto tu napierdzielił jakiś air shardów i w cholerę stone'ów dookoła?
A tutaj już można wziąć.
A, no dobra, to ja idę tam. Yy, dobra, jak to wyglądało? Czekajcie, przypom- przypomnę sobie tylko na szybko, bo jak zwykle moja pamięć jest dobra, ale krótka.
Na razie wrzucę tu.
Mhm, dobra, już jest proste. Wszystko jasne. Yy, tak, pyk, pyk. Yy, tu, tu.
Też wrzucę, to też, dobra, okej. Okay. <clears throat> Aha, jeszcze bym chciał te
Pyk, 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 pyk.
szklanki.
I jeszcze różdżka jest potrzebna do tego. Tu, sru, jeden.
Void jar. Aha, szkło i ten.
Zrobiłem, mam już to.
<clears throat> Dobra. Już, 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 już.
Mam Arcane Alembic.
Slab. Bardzo dobrze.
I co mam z tego zrobić?
Glass.
Co, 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 ty weź, co ty robiłeś?
Trzymaj. Wo wąż.
Weź, przestań. Prze, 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 przestań, proszę cię.
Że... Wo wąż rzeczny.
Ja. Co mi dawałeś, jak nic nie dajesz? Patrzysz się tam tylko normalnie i...
Ale co mam ci dawać teraz? Czekaj.
Bo, bo mówisz, że mnie weź.
Nie, nie, trzymaj.
Ale co trzymać? Mam to trzymać, tak?
To, co zrobiłeś.
No mam to w łapie, o, tak o wygląda.
Dobrze, okej. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. Ho, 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 ho.
No i co?
Czekaj, jeszcze. E, <laughs> ho, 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 ho. Koło. Dobra, i na przykład, a może być, tutaj mamy co?
Kusiek, ty korzystasz z porad jakiegoś specjalisty tak od czasu do czasu, raz, chociażby na raz na pół roku?
Terra, okej. Okay. Nie?
<laughs>
<laughs> A powinienem?
Widać, widać, słychać i czuć, no. <laughs>
Czuć? Coś się ulatnia w powietrzu.
No jestem. <laughs> No.
<laughs> Dobrze, to.
<coughs> Przepraszam. No dobra.
Stawię dwa alembiki <clears throat> na tym.
Co mam zrobić?
No postaw te alembiki na tym. Z shiftem.
Jak postawić? Na, na tym mam? No jeden, no i co dalej?
No i, i następny, na górze, nad nim.
Na, na, nad nim jeszcze?
No, no.
No jak ja tam nie widzę.
No to... O, stań sobie na koblu. Czy na tym, na stołie.
No, no i co?
O, pięknie. Masz jakąś pochodnię może? Bo tu tak ciemno trochę.
<laughs> Tak, na pewno mam.
Co? A, a, a o co chodzi?
Husiek, wiesz co? Mam dla ciebie pomysł i propozycję, wiesz?
No.
Jaką?
Pacnij tutaj, zobaczymy, co się stanie.
Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god.
<laughs> To jest ryzyk fizyk, nie, nie, co będzie, to niech będzie, masz. To miało być na koniec, na koniec odcinka.
Czekaj, to sobie postawię te.
To miało być, ale to mamy do końca. Ty, poustawiaj to wszystko, co mamy poustawiać później, pasniemy. Jak wypierdzieli, to <laughs> będziemy od nowa budować.
Yy, to ja wrzucę, tak będziemy teraz tą terrę wysysać, nie? Terra, no to w frupie jest terra i proszę bardzo, patrz, co się teraz będzie działo.
No. No patrzę.
Wysysamy terrę. A?
Ale, co, ale z czego ty to wysysasz? Bo ja nie wiem. Nie, nie.
Z kamienia. Kliknij sobie, otwórz sobie ten piec na dole.
No.
No i tam na dole, po prawej stronie masz y, moc, czyli ten wungiel. Stone, czyli masz w stone masz dwie terry.
No.
A po lewej stronie ten fioletowy pasek, to jest taki ten różowy, fioletowy, to jest właśnie esencja, czyli ten, ta terra. No i ta terra później idzie tam tutaj do słoiczka.
Aha. To tutaj...
I chyba, o ile dobrze pamiętam, to...
Hmm? A jak to wyciągnąć tego słoja?
No nie, nie możemy tego wyssać. Nie, dobra, to, to sobie będzie, bo to z tego, z tych słoików będzie pobierał właśnie ten Runic Matrix, który się kręci tutaj.
Nie da się. No.
Przy wykorzystywaniu, bo jeszcze musimy postawić takich, takich, o, no tutaj zobacz.
Aha. No.
Arcane pedestalów musimy postawić yy, na sam początek jeszcze raz, dwa, trzy, a później ich dołożymy, żeby było dookoła.
Trzy. Dookoła. Hmm?
Dobra. No to na sam
Dobra, a takich słoików to będziemy dużo robili później?
pieruny jasne. Całą, całe dwie ściany będziemy musieli mieć tutaj. Ja naprawdę, no ja w sumie miałem, ja wiem, ile, ile miałem na swoim solo na początku, ja wiem, z sześćdziesiąt?
Mhm. A skąd ja mogę wiedzieć?
I to jeszcze było mało. Okej, no to co, na zakończenie same oczywiście <clears throat>
No i teraz zróbcie, róbcie zakłady, czekaj, nie pykaj, zobaczymy, róbcie zakłady i piszcie w komentarzu, co myśleliście, że będzie po pierdzielnięciu tego część is, isko coś tam, to się nazywa część ikosha, ikosahedron.
no. Czy szczęście, czy pech?
Matko i cór.
Brzmi jak, brzmi jak jakiś taki, taki narkotyk, nie?
Wal, wal, wal.
Mefedron. Dobra, bang!
Co będzie, to będzie. Jak wypierdzieli, <laughs> to będę płakał ze śmiechu.
Lepiej, żeby nie.
No. Daj! Dawaj!
Coś dobrego, coś dobrego, bo to w piramidzie
Ostatnio wywaliło po... biblioteczki. No. Szczęście teraz. Pamiętasz ostatnio co...
Osiem biblioteczek.
No, a pamiętasz jak ostatnio wywaliło, co jak byliśmy? To, to co mi wywaliło? Blok T N T, tak? Taki fajny.
Tak, i spadło i tak bang.
<laughs>
Ej, no to dobra, kurde, patrz, dzisiaj żeśmy dużo zrobili.
No to było fajne. No. No wiesz, jeszcze mieliśmy dobrą...
No, o, pięknie mam się, pięknie nam się już.
Do, do, dobrą reżyserkę mamy. No słoik nam się zapchał.
No to pyk, weź słoik.
No i co? No ale po co? A to nie można jakoś zautomatyzować tego pro- procesu całego?
Wiesz co, da się, ale to jest więcej zachodu i Nie trzeba aż tak.
To co, zd- Husiek, zdrowia. Ja mam już.
Zdrowie.
<laughs> Chodź ci naleję, bo też z pustym chodzisz. Dawaj. Jak ci to nalać?
No. Nie da, da, da się jakoś przelać.
No, no, no wlewaj. O. No ale jak? No.
Podobno, nie wiem, czekaj, a to dam tu, o. O, patrz, będzie, ale lwitować sobie będzie.
O, ty, znikło mi coś. A tu, obok, zobacz, leży tu. E, fajnie. Jak kliknąłem na to, a to poszło tam. Dziwnie, nie?
O.
O, dobra. To cóż, moi drodzy, to dzięki wam serdeczne za oglądanie. Jak się wam film spodobał, to wiecie, co, co zrobić, nie?
Wo, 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 wo.
Łapeczki w górę, komentarze, może, może coś się ruszy. A jak się nie ruszy, to i tak wiecie, co robić.
No.
I, i, i do czwartku, do...
Napierdzielać, napierdzielać łapeczkami w górę.
I, i do, i do, czwa, <laughs> do czwartku. Do zobaczenia na live.
Do czwartku do live'a, słuchajcie.
Chyba że znowu ktoś z nas napisze, że wiesz co, nie mogę. O, na przykład. To też tak może być.
Kurde, to, to, to tacy źli ludzie przyjeżdżają i mówią, nie robicie dzisiaj live'a. Dlaczego? Bo tak. Ja pytam dalej, dlaczego?
O.
A on do mnie, wiecie co, do, wiecie co on do mnie zeskoczył ostatnio? Z tekstem jakim?
O?
Zostaw, nie rusz! Po coś to zruszył? <laughs> Dobra, słuchajcie, do czwartku.
Do czwartku. I na razie trzymajcie się.
<laughs> Yo, yo.
Cześć, yo, pa, pa.